Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj witam Was w pierwszym jesiennym filmiku mierzymy ze sklepu Bonprix i będą to takie pierwsze podrygi jesieni. Muszę Wam powiedzieć, że ja już zaczynam rozglądać się powoli za cieplejszymi bluzami, za jakimiś okryciami wierzchnimi, za kardiganami, za jeansami i za takimi rzeczami, które miałyby odświeżyć moją jesienno-zimową już garderobę. I za chwilę trzeba będzie się rozglądać za cieplejszymi kurtkami, za botkami, za czymś naprawdę ocieplanym, co na razie nie bardzo bym chciała, nie bardzo bym chciała rozglądać się za kurtkami. Więc tak, dzisiaj będziemy mierzyć Bonprixik. Takie, tak jak mówiłam, pierwsze podrygi jesieni, już troszeczkę inne kolory, już bardziej stonowane. Bardzo ubolewam nad tym, że wszystkie sukienki już na ramionczkach i sukienki w tropikalne wzory odchodzą w zapomnienie, trzeba je przechować do przyszłego roku, ale nic to, e, mierzymy nowości jesienne z Bonprix. Oczywiście wszystkie linki, rzeczy, które tutaj będę mierzyła, znajdziecie na dole w opisie. Zanim przejdziemy do mierzenia, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie filmiki z mierzeniem ze sklepu Bonprix. Zaczniemy od pierwszej bluzeczki, którą mam na sobie, a jest to bluzeczka z takiego gniecionego materiału, takiego troszeczkę gufrowanego. Jest to sto procent wiskozy, ale ta wiskoza będzie taka lekko, lekko rozciągliwa. Właśnie przez to gniecenie. Mam tutaj czerwoną bluzkę w takie e, granatowo-białe kwiaty. Tutaj mamy taką gumę, taką dość szeroką gumę, którą już znamy z plażowych em, sukienek. I rękawki takie podwójne, takie dwuwarstwowe, szerokie bardzo. I ten dekolt powinien być, w teorii powinien wyglądać tak. Wsunęłam czarny stanik, tutaj zsunęłam. E, <laughs> no i, i ciężko go tak utrzymać, no bo tak na chwileczkę tak się prezentuje, ale jeden ruch ręką i ten dekolt wraca e, do takiego stanu. Więc ten dekolt prezentuje się tak. Jest taka dosyć dłuższa. Bardzo mi się podoba ta długość, nie za długa, nie za krótka, na dole jest bardzo zwiewnie. Także taki czerwony, czerwony, czerwona bluzeczka wpadła mi w oko, od razu pomyślałam, że fajnie byłoby dobrać właśnie takie granatowe e, dżinsy, granatowe, denimowe, takie jesienne porteczki, <laughs> dżinsy i będzie się naprawdę świetnie, świetnie prezentowała. No i prezentuje się tak, mi się bardzo podoba. Jedyne co to ten dekolt rzeczywiście mógłby być inny. Ja mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt dwa i tak się zastanawiam właśnie, czy to zostawiać, czy nie zostawiać, czy ten dekolt jest spoko na jesień, czy już niekoniecznie, ale właśnie widziałabym ją do tych granatowych dżinsików. Dajcie znać, co sądzicie. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to spodnie. Mam tutaj spodnie i nie jest to, jak widzicie, ten kolor, który szukałam do tej bluzki, ale jest to taki jasny jeans, taki marmurkowy, troszeczkę taki przecierany. Bardzo mi się w ogóle podobał, podoba ten trend. W ogóle <laughs> ja już dawno, dawno temu miałam tego typu spodnie, właśnie takie marmurkowe, zupełnie inaczej wyglądają, no takie naprawdę, naprawdę ciekawe. Więc zamówiłam sobie takie jaśniutkie jeszcze do chodzenia właśnie jesienią, kiedy te ciepłe dni, mam nadzieję, że będą. I te spodnie, co do tych spodni mam mieszane uczucia. Tak, przede wszystkim materiał jest rozciągliwy, więc jak najbardziej na plus. Wszystko pięknie się układa, więc jak najbardziej na plus. Um, długość jest spoko, może lekko przydługawa, ale nie jestem o to zła, jestem kurduplem, mam metr sześćdziesiąt pięć, więc e, spodnie zazwyczaj sobie podwijam e, u dołu albo po prostu je skracam. No i mamy tutaj stan. Kwestia wysokości stanu, nie wiem, powinni to inaczej nazwać. Jest średni, to znaczy u mnie sięga do pępka i tak one są takie dosyć mocno naciągnięte wtedy na tyłek i właśnie sięga do pępka, więc taki nie do końca, nie do końca komfortowo się w nich czuję. Ja lubię, jeśli w spodniach jest naprawdę wysoki stan, naprawdę są wysokie, wtedy ten brzuch jest przykryty, troszeczkę wciągnięty, czuję się wtedy komfortowo, mogę nosić bluzki krótsze, dłuższe, wtedy wiem, że tam nic mi nie, nie wypłynie. No a tutaj ten stan jest właśnie taki średni do, do pępka. I tutaj mam rozmiar pięćdziesiąt dwa, wydaje mi się, że rozmiar jest jak najbardziej trafiony, przy czym no z tym stanem informuję, że nie jest to wysoki stan, jest po prostu średni. A jeszcze co do nogawki, nogawka jest straight, wydaje mi się. E, znaczy, zobaczycie na mnie, jak to wygląda. Tak mi się wydaje, że to po prostu jest nogawka straight, nie są to slimy, chociaż tak właśnie nazywają się w sklepie w Bonprixie, znajdziecie je właśnie pod nazwą Slim. Ja tutaj też Was poinformuję, że mam naprawdę szeroką łydkę, więc skoro one tam są jeszcze, jeszcze szersze, jeszcze zostało mi trochę miejsca, to naprawdę są szersze, więc wydaje mi się, że nogawka jest prosta. No i ten marmurek, bardzo fajny marmurek. Nie wiem, czy mi się zdawało, czy widziałam, ale wydaje mi się, że widziałam je też w kolorze czerwonym i zielonym, też właśnie w takim marmurkowym, także też lineczek zostawiam na dole. Zobaczcie sobie, bardzo fajne porteczki. Jeśli nie musicie mieć bardzo wysokiego stanu, to jak najbardziej polecam. Hej, przecież miały być same jesienne rzeczy, a ja tutaj przychodzę znowu z bluzeczką z krótkim rękawkiem, ale muszę wam powiedzieć, że ja długo chodzę w krótkich rękawkach. Nie daje się tak łatwo złapać w sidła długich rękawów, złapać w sidła czegoś ciepłego. Musi być mi naprawdę zimno, żebym ubrała właśnie jakąś, jakiś t-shirt z długim rękawem albo coś e, takiego cieplejszego. E, jestem fanką raczej t-shirtów z krótkim rękawkiem. Jeśli jest mi zimno, to na wierzch zakładam kurtkę, jakąś ramoneskę, ewentualnie cardigan, sweter. Więc tak, mamy tutaj żółty t-shirt, taki zupełnie zwykły, z takimi trzema tutaj guzikami. Te guziki są fejkowe, to są teraz najmodniejsze guziki ever. One nie są drewniane, one mają właśnie sprawiać wrażenie takich drewnianych, takich dużych guziorów. Rękawek mamy krótki, z takim tutaj podwijaniem. Ona tutaj nie ma żadnego nadruku, ani z przodu, ani z tyłu, tylko te guziczki tak ją właśnie e, ozdabiają. To jest kolor e, taki zgaszony żółty. To nie jest już cytrynka, to nie jest już taki słoneczny, to już jest taki e, liściowy, taki jesienny, e, taka musztardka, już coś takiego bardziej właśnie jesiennego. E, jeśli chodzi o długość, to też super. E, zasłaniam tutaj okolice brzucha, więc jak najbardziej na tak. Ja taką e, długość uwielbiam. E, czuję się w niej bardzo komfortowo, nawet do jakichś właśnie obcisłych spodni. E, wygląda spoko. Co tutaj Wam będę dużo mówiła, jest to zwykły t-shirt, który naprawdę fajnie leży, także Wam go jak najbardziej polecam. Mam na sobie rozmiar pięćdziesiąt dwa przez pięćdziesiąt cztery, wziąłam sobie taki większy, żeby był luźniejszy. Zobaczcie, tutaj w biuście mam jeszcze sporo luzu, tutaj też e, mam luzik, także taki t-shircik jak najbardziej na tak. Teraz przechodzimy do rzeczy już właśnie takich z długimi rękawami. Będę miała dwie rzeczy z długim rękawem. E, jak widzicie, dalej szukam idealnej bluzy i dalej uwielbiam wzór panterki. Mam tutaj niebieską bluzę w takim właśnie panterkowym wzorze, w takim panterkowym nadruku na całej jej powierzchni. Co w tej bluzie jest ekstra? To jest taki dosyć głęboki dekolt. Jak na bluzę. Normalnie w bluzie pewnie miałabym tak, albo no może tak, a tutaj naprawdę jest sporo miejsca. Ja się w niej nie duszę, jest spoko jak najbardziej. E, rękaw jest trzy czwarte, to jest dosyć dziwne, rzeczywiście, bym ubrałam sobie, kurczę, ktoś ma naprawdę krótkie ręki, ręce, ręki. E, ktoś ma naprawdę krótkie ręce, ale nie, to jest po prostu rękaw trzy czwarte, jak dla mnie bardzo fajnie. Ja lubię sobie podciągać właśnie rękawy w bluzach do góry e, i one mnie bardzo często denerwują, jak są właśnie tutaj gdzieś e, przy, przy ręce. Chociaż ja też z drugiej strony lubię długie rękawy, ale spoko, trzy czwarte też jest jak najbardziej na tak, nawet wolę. E, także rękaw trzy czwarte tak się prezentuje. O, no może powiedziałabym, że troszeczkę dłuższy niż trzy czwarte na moje łapki. No i długość. Słuchajcie, ta bluza ma idealną długość, na dole ma ściągacz, ale ten ściągacz kończy mi się już pod brzuchem. Także ona jest dłuższa, spokojnie. Ja tutaj mam też duży biust, więc to się wszystko zmieściło. Jest nawet na mnie bardziej luźna i zaraz sprawdzę, jaki mam rozmiar. I tutaj też mam rozmiar pięćdziesiąt dwa przez pięćdziesiąt cztery. Też wzięłam większy rozmiar, dlatego żeby właśnie ona była szersza, żeby była taka luźna. Ja w ogóle lubię w takich bluzach chodzić, nakładam tą bluzę, dżinsy i heja do dentysty, na jakieś załatwienia w miasto. To jest po prostu mój outfit codzienny właśnie jesienią.
Także jestem z niej bardzo, bardzo zadowolona i no na bank ze mną zostanie. Nie wiem, czy były inne kolory, jeśli były, to idźcie zobaczyć. No bo naprawdę, jak wiecie, jeśli oglądacie moje filmiki, e, mierzymy z Bonprixa, to było kilka bluz, które mi się naprawdę podobały, no ale ani to długie, ani to długość, ani to krój. Zobaczcie, tutaj też pięknie, e, piękny rękawek, nic tutaj nie opada, nic nie powiększa, no naprawdę bluza ekstra, także <laughs> bardzo, bardzo Wam polecam. No i panterka. Panterka robi swoje, e, po prostu e, ta bluza jest taka codzienna, ale prezentuje się spoko. W ogóle możecie zauważyć, że całe to zamówienie jest takie codzienne i takie basicowe, no bo musicie zwrócić uwagę na to, że ja jesienią jednak chodzę częściej w spodniach, właściwie to cały czas chodzę w spodniach, no bo jakoś ubranie, ubranie spódnicy, ubranie sukienki w moim wypadku jesienią, kiedy to jest plucha, kiedy pada deszcz, kiedy jest e, śnieg, to mam wrażenie, że zaraz mi coś przymarznie, więc wybieram raczej spodnie, wybieram dżinsy i takie codzienne outfity. Dajcie mi znać, jak jest u Was, czego wy szukacie na jesień. Jeśli takiej bluzy, to polecam. Kurczę, jakby mieli, jakby mieli inny wzór, albo bez wzoru i z długim rękawem, to też bym sobie wzięła. Ale jest ekstra. Kolejna rzecz, typowo jesienna, typowo e, już właśnie taka taka szkolna, bym powiedziała. To jest taki t-shirt właśnie w stylu college'owym. Tak mi się właśnie y, skojarzył z takimi y, szkołami, college'ami amerykańskimi. Właśnie mieli takie t-shirty albo mieli y, właśnie bluzy, mniej więcej y, w tym stylu. No i tutaj mamy kremowy jakby tors. I to nie jest biały kolor, to jest właśnie kremowy. No i mamy długi rękaw właśnie w takim kolorze żółtym, takim zgaszonym. Nie jest to taki żółty kanarkowy, jak wy widzicie, bo nie wiem, ja tutaj w kamerze widzę, że jest to taki kanarek, ale nie jest to kanarek, absolutnie. Jest taki właśnie jesienny. I co mnie zdziwiło, jak ta bluza, jak ten shirt, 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 jak ta bluzka z długim rękawem do mnie dotarła, to to, że na wierzchu mamy taki... Na wierzchu jest taka faktura, nie jest on... Um, nie jest on taki z normalnej dzianiny, z takiej gładkiej dzianiny, tylko ma tutaj taką fakturkę, taką fakturkę w formie um, jakby jakiejś krateczki, jakby czegoś takiego. No w każdym razie byłam zdziwiona, ale wcale mi to nie przeszkadza. Wydaje mi się, że jeszcze fajniej to wygląda tak inaczej. No jest to już taki shirt właśnie, t-shirt, t-shirt z długim rękawem, może tak. Może pełnić rolę bluzy, ale wydaje mi się, że jest taki bardziej shirtowy, że jest bardziej taki przy ciele. Nie wiem, e, nie wiem, Nie wiem, co sądzicie, dajcie mi znać. Wydaje mi się, że tak, tutaj w okolicach brzucha tak bardziej przylega, ale też nie jest jakoś strasznie obcisły i wydaje mi się, że całkiem fajnie będzie wyglądał tak samo do, Do jakichś jeansów, do jakichś właśnie denimów, do jakichś ciemniejszych, jaśniejszych, nawet do tych jasnych marmurkowych. Wydaje mi się, że będzie wyglądał świetnie. E, także taki szercik. Mam z nim takie właśnie mieszane uczucia, bo nie wiem, czy go zostawić, nie wiem, czy dobrze będę się czuła właśnie tutaj w tym obcisłym miejscu w moją, z moją sytuacją brzuchową. Dajcie mi znać, jak to wygląda, jak się prezentuje. Spoko czy nie spoko. Tutaj też mam rozmiar pięćdziesiąt dwa przez pięćdziesiąt cztery. No jak widzicie, on jest rzeczywiście obcisły. To już jest taki krój bluzki obcisłej. On jest rozciągliwy, także jak najbardziej na tak. Ja mam sto trzydzieści centymetrów w biuście i do mojego biustu dobieram wszystkie rozmiary tak, żeby właśnie jak biust wejdzie, to reszta tak samo. Tak jak możecie zobaczyć, dłuższe rękawy. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba. Czy mnie nie udusi, jak w nim wyglądam, czy jest spoko. Piszcie. I to już całe moje zamówienie w Bonprixie, takie, tak jak wspominałam, pierwsze podrygi jesieni. Też zauważyłam, że dopiero zaczynają, pojawiają się dopiero e, jakieś pierwsze rzeczy na jesień, także spokojnie, spokojnie, nie śpieszmy się. Będzie jeszcze sporo mierzeń jesiennych z Bonprixa. E, I cóż, dajcie mi znać, która z tych rzeczy najbardziej Wam się spodobała. Podpowiedzcie mi, co zostawić. Wydaje mi się, że bluza niebieska ze mną zostanie. Takie mam wrażenie. Zastanawiam się nad tym, e, nad tym t-shirtem. E, dajcie mi znać, co sądzicie i o reszcie tak samo. Napiszcie mi też, co jest na waszej wishliście, co wy zamierzacie kupować na jesień. Może macie ochotę zobaczyć coś ciekawego u mnie. Jeśli tak, to podpowiedzcie mi koniecznie w komentarzach, czym jesteście zainteresowane, co chciałbyście zobaczyć. Ja wtedy postaram się dla was to spełnić. Zostawcie łapkę w górę, jeśli takie mierzenia Wam się podobają. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie być na bieżąco. Włączcie sobie dzwoneczek, bo w najbliższym czasie będzie sporo filmików mierzymy. Zrobimy sobie może taki maraton z filmikami mierzymy, także koniecznie bądźcie ze mną. Zapraszam do moich social mediów, na Instagrama, na bloga, na Facebooka. Na Instagramie bardzo często pojawiają się moje paczki, wszystko co do mnie dochodzi, e, czy te tak zwane P R-owe. Wszystko to właśnie pokazuję tam, więc zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, na moje Insta Stories. I cóż, na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że czymś Was zainspirowałam, że coś Wam podpowiedziałam. Czekam na Wasze wishlisty, Wasze podpowiedzi. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!